Cześć, witam w następnym odcinku z serii Jak ćwiczyć w domu. Zdecydowana większość z Was chce ćwiczenie na smukłe uda i fit pośladki. Służę pomocą i dziś pokażę takie ćwiczenie. Kilka tygodni temu pokazywałem ćwiczenie glute bridge. I to jest moim zdaniem absolutnie jedno z najlepszych ćwiczeń właśnie na te dwie grupy mięśniowe. Dziś pokażę bardzo podobne ćwiczenie do tego, tylko utrudnioną wersję. Jak będzie wyglądała? Zapraszam do części praktycznej. Dobrze, a więc ćwiczenie wygląda tak samo na starcie jak glute bridge. Z jedną różnicą, podnosimy nogę w stronę sufitu. Czyli zaczynamy sobie z tej pozycji, jedna noga idzie do sufitu i teraz staramy się przez spięcie pośladków pójść do góry biodrem. Czyli napinamy pośladki, nabieramy powietrza i z delikatnym wydechem idziemy hop do góry. W ten sposób pracujemy sobie góra i dół. Pamiętaj o tym, żeby całej siły napinać pośladki i z delikatnym wydechem iść w górę. Jeszcze raz. Idziemy do góry, powoli wracamy. Ok. Podczas wykonywania tego ćwiczenia pamiętaj o tym, żeby z całej siły przez cały czas wbijać piętę w podłogę. Tak samo przez cały czas trzymaj napięty brzuch. Trzecia bardzo ważna sprawa to ustawienie kolana. Pamiętaj o tym, żeby szło cały czas delikatnie na zewnątrz. Kolano nigdy nie idzie do środka. Pamiętaj o tym, że na moim kanale YouTube znajdziesz całą bazę filmów i wiedzy, która bardzo Ci się przyda do tego, żeby skutecznie trenować. Zapraszam. Tyle ode mnie. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw komentarz, napisz do mnie wiadomość prywatną. Ja Tobie bardzo chętnie pomogę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli udostępnisz to wideo. Niech jak najwięcej osób trenuje prawidłowo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.